Hello, hello 320, ja jestem Karciak i witam wszystkich bardzo serdecznie w 18. już odcinku z Beat Cop na moim kanale. Moi drodzy, bez zbędnego przedłużania wam tylko powiem, że mam jakieś 45 minut do lekcji, ale nieważne, lecimy, kontynuujemy oczywiście naszą przygodę w naszym pięknym nowojorskim mieście, na Brooklynie dokładnie. No i dzień 18, Argentyna oczywiście. O czym nam tu nasz ziomeczek powie? Pochwalicie się, czy mam sprawdzać? Skądże, szefie, wszystko w porządku? Dobrze, że to powiedziałeś, Magna. W takim razie sprawdzamy. Norma wykonana, Kelly, bardzo dobrze. Długopisy w dłoń i notujecie. Burmistrz truje mi dupsko o wpływ z mandatów. Obijacie się. Przynieście mi po 10 mandatów za parkowanie i macie patrolować wasze rewiry. Przez to, że stoicie w miejscu, jest tyle wykroczeń. To tyle. Jakieś pytania? Nie? Doskonale. W ogóle powiem wam, że wczoraj odkryłem, o co chodziło z tym, że ten budynek ma numer coś tam 23 i 27. Szczerze wam powiem, że nie wpadłem na to sam, musiałem wpisać w internet, bo jestem, no nie spodziewałem się, że trzeba te liczby pomnożyć i daje nam to liczbę 621. Byłem trochę zdenerwowany, ponieważ, no kto by zrobił tak, no bez sensu. W sensie spoko, ale zdenerwowałem się trochę. Zobaczymy, czy dzisiaj w 621 pod numerem 6 jest Terence. Jak go nie będzie, no to dupa. Potrzebuję kilku pomysłów na szybką kasę. Łapówki, narkotyki, prostytucja. Serio? Serio mogę dać ci zlecenie od ręki. Ja chciałbym szybko zrzucić parę kilo. Spróbuj heroiny. Bulimi. I AIDS. Kelly, weź za mnie zmianę w przyszłym tygodniu. Nie. Chcę się stąd wyrwać, zostań aktorem, mam szansę. Zostać aktorem, mam szansę, Kelly, a w takim razie... No, w takim razie nie. Szefie, mogę wyjść dzisiaj wcześniej? Lepiej, żebyś miał udar i nie wiedział, co mówisz. Słyszeliście dziś znowu łażą. Kto? No tajni z wewnętrznego, lepiej nie brać w łapę. A tak w ogóle, masz bardzo lśniące buty, Kelly. Dziękuję. A czemu krzyczysz? Nie udawaj, ktoś wysmarował mi pas pastą do butów. I tak prowadzisz to swoje małe śledztwo. Nie spodziewaj się awansu. Nie udawaj, ktoś wysmarował mi pas pastą do butów. Co? Nieważne. Modliliście się już dzisiaj? Ja nie, ser. Dlaczego do kurwy nędzy nie zmówiłaś dziś pacierza? Jestem ateistką, ser. Też kiedyś byłem, a potem poszedłem na wojnę. Tak jest, ser. I ty teraz też jesteś na wojnie. Tak jest, ser. Więc módl się, żebyś dotrwała do końca. Tak jest, ser. No, czyli taki standardzik, szczerze mówiąc. Dobra, lecimy sobie na rejon. Oczywiście sprawdzimy na początku ten dom, bo ja jestem naprawdę zaciekawiony, czy tam jest Kelly. W tym kuchwa domu, mieszkaniu, no. Podszlifuję formę, potral dokładnie rewir, no i normę mandatową masz konkretną. No ja pierdolę, jednak nabiegam się. Dobra, spadajcie już, bo nie wyrobicie się ze swoimi zadaniami. Jasne, na razie. Bo szczerze mówiąc, to jeśli tu sprawdzimy, no tak, możemy zdobyć dowody potwierdzające nazistowską przeszłość Hakranka, sprawdzić dalszą część nagrania, oczywiście. No i właśnie, mam trop Terensa, okej.
Czyli jednak, bo szczerze wam powiem, że po wczorajszym dniu... Ej ty, co się stało? No właśnie, to nie powinno mi tu pokazywać. Po wczorajszym dniu, właściwie jak już go skończyłem, wyłączyłem nagrywanie, bla bla bla, etc., etc. No to szybko, że tak powiem, dobra, szczerze mówiąc, to ja może najpierw zrobię ten patrol, bo to jest ważniejsze. Sprawdziłem, czy właśnie coś mi się pokazuje, jakaś notka czy coś i nic nie było i dlatego się zdziwiłem, że jednak mam szlak Terensa, to mnie interesuje bardzo, więc zobaczymy, czy on tam będzie. Dobra, możemy pogadać z mafią oczywiście. Nie, no, rzeczywiście pyszna, źle się dzieje, naprawdę źle co się stało. Powiem wprost, może pan mieć kłopoty. A dobra, czyli on to mówi, no to co już mówił i nie możemy zjeść pizzy, bo nie. Dzień dobry, mogę zająć chwilę, proszę. Moja siostra ma problem, którym należy się zająć. Wyszła za mąż za tego nieudacznika Maxa. Nie dość, że Irlandczyk, to jeszcze Pius. Wiele mogłem mu wybaczyć. Moja siostra jest jednak nietykalna. Rozumie pan, dlaczego sam się tym nie zajmiesz? Lisa by mi nie wybaczyła. Louis też doradził, żebym prosił kogoś z zewnątrz. Ktoś z zewnątrz, czyli ja? Dam $100, wpadniesz z nim pogadać. No spoko, no Lisy ma przy tym nie być, po drugiej PM wychodzi dziś z domu. Lepiej załatwić to pod jej nieobecność. Załatwione, nie martw się o to. Dobra, a który? 613 mieszkanie numer 3. No właśnie, o to mi chodziło najbardziej. Jezus, tyle mandacików bym se tu powystawiał i wiecie co, se powystawiam mandaciki, bo kto mi zabroni. Okej, dobra, holowniczek, posterunkowy, panie posterunkowy, na kawkę mi ktoś zabrał? Jak miło, Jezus Maria, aż tak bardzo mnie kochałem, błagam, błagam, nie, nie ma o co, ale naprawdę błagam, ja Amerykanin, Amerykanin, jak Amerykanie, Amerykanina, bez patriotycznego mambo jambo, mambo jumbo, wypruwa mi pan flaki, umieram, hej, to tylko mandat, nie, to mój koniec, proszę, bez mandatu. Nie chciałem, no idź pan, dziękuję bardzo, opowiem o panu wszystkim, nie ma sprawy, idź lepiej, jasne, jasne. Ej, nie chciałem tego zrobić, chciałem mu wlepić ten mandat, ale jestem zbyt ułomny i nie umiem klikać przycisków. No ale cóż, zdarza się. W ogóle powiem wam, że odwołali mi dzisiaj lekcję, pierwsze angielski i miałem na godzin... Lekcję mi się zaczynałem o 12:20. Tymczasem mój ojciec przychodzi i... Kurwa! Grzyby! No i musiałem iść do grzybów po prostu, bo to tak bardzo nienawidzę swojego życia. Nie, tym razem ci nie odpuszczamy, trudno, pieprzony, bla bla bla, tak, obrażasz mnie, ja wiem, bla bla bla, możecie mnie obrażać. No i rewir skończony, melduję ukończenie przepustu, rewir czysty, odbiór, tu centrala przyjęliśmy. Dobra, jak jesteśmy przy High Five, to możemy to ogarnąć i jak nagranie, zgodnie z obietnicą, ostre jak żyleta, ale nie wiem, czy chciałem to zobaczyć. Cholera, aż tak źle, pokazuj.
Kurwa, wiedziałem, wszędzie swastyki. To powojenne nagranie? Co do tego nie ma wątpliwości. Proszę zatrzymać i dać zbliżenie na tę postać. Ze 30 lat młodszy, ale to Krank. Adamski miał rację. To wystarczy, świetnie się spisałeś. Zabieram taśmę, później się rozliczymy, ale... Lewi, co pan tu robi? Świetna robota, oficerze, a teraz proszę mi ją oddać. Śledziłeś mnie? Zdajesz sobie sprawę, jak ważny jest to dowód? Taśma to brakujące ogniwo w całym dochodzeniu. Powiedzmy, że ją oddam, co dalej z Krankiem. Dla takich osób jest specjalne miejsce w piekle. Rozumiem i nie chcę go usprawiedliwiać. Ale gość ma pod 90, nie przeżyje nawet aresztowania. Zgarniemy go o 4 PM spod apteki, bądź wcześniej będziesz ubezpieczał całą akcję. Kurwa, w co ja się wpakowałem? No dobra, czy ja my chcemy go aresztować, asystować pod apteką agentom porywającym Kranka. 4 AM, ja tu wystawiłem już mandat. No dobra, no jak muszę tak zrobić, no to tak zrobimy, szczerze mówiąc. Tu już mandacik jest wlepiony, pani nawet wyszła z kościoła. Co się stało? Jacyś ludzie wypytywali mnie wczoraj o Kranka, strasznie mnie wystraszyli. Wie pan, kim byli? Niestety tak i nie mam dobrych wieści. Chodzi o to, co robił będąc wojskowym, prawda? Tak, Normo. Ale mają jakieś dowody? Coś mu grozi? Oficerze, błagam, niech mi pan powie. Tak bardzo go kocham, nie mogę go teraz stracić. No dobra, powiedzmy jej. Wywiad ma zamiar porwać go dzisiaj z apteki o 4 AM. PM. Mój Boże, co teraz? Muszę go ostrzec. Normo, odradzam. To profesjonaliści. Grozi ci niebezpieczeństwo, jeśli tego nie zostawisz. Słabo mi, nie wiem co robić. Wejdź do środka, uspokój się, najlepiej zamknij lokal. Nie możesz obsługiwać w takim stanie. Dobrze, wszystko będzie dobrze. Ja mam wezwanie na rewir, musisz sobie poradzić. No to kiepsko z Normą. Jeszcze nie jest Dobra, idziemy do tego frajera Terensa, bo mnie zdenerwował wczoraj. D. Jones, że tak powiem. I co, nic? Nic nie powiedzą mi? A może tu coś mi powiedzą? Kto tam? Posterunkowy, czy wszystko ok, z czym? Z domofonem, głupie żarty. Czyli jednak gówno. Gówno w dupie, cycki w zupie. Asystować pod apteką. No cóż, jesteśmy, moi drodzy, że tak powiem, w piździe. I nie mam pojęcia, co robić. Nie wiem, może do monopolowego mogę podskoczyć, ale tu są jakieś ziomeczki. Tych bójców wcześniej nie widziałem. Czego tu szukacie? Niczego, stoimy, chyba wolno. Bądź będę miał was na oku. Okej. Ja znałem pańską matkę, nie wiem, czy mi miło, czy mi przykro. Jak zdrowie? Mam trop Terensa. Mam napisane, mam trop Terensa. Nie mam pojęcia, jaki mam trop, ale mam trop Terensa. Byłem pod tym mieszkaniem, zesrałem się, bo zapomniałem, bo nie wiedziałem, że muszę to jakoś No jak to się nazywa? Musiałem być ułomny, bo... No nie, no nie byłem ułomny, no nie pomyślałem, że trzeba to pomnożyć, no bez sensu w ogóle, ale dobra. Ej, w ogóle mam tylko... Zgłasza się, co jest. Telefon do ciebie, odbierz budce, dobra. Nie robisz mi łaski, nie jestem twoim pogerem, nie? Pierdol się, Kelly. Po co bla bla bla, dobra. Pierdolicie jak głupoty jakieś. Tu Kelly, kto mówi? Kelly, przyjaciel. Igor? Tak, to ja, pamiętasz mnie. No jasne, co u ciebie? Bardzo хорошо. Właśnie mnie wypuścili. Dzwonię od brata, pracuję w centrali telefonicznej. Jak to wypuścili? Normalna, jak już przyleciałem, byłem na rozmowach, ale to tylko parę dni, rozumiem i wszystko ok? Prezenty się podobały? Zginęły na lotnisku, szkoda. Może coś ci przysłać? Musi być dobry moment. Zadzwonię jeszcze kiedyś i podam ci adres. Odtwarzacz VHS i kasety Rambo. To o Wietnamie. Wiem, fajny, byłem w Wietnamie, a kto nie był? No dobra, muszę kończyć. Trzymaj się, Kelly. Cześć, Igor. Ta, zginęły. Okej, czyli sobie do mnie mój kolega Igor, mój oczywiście rosyjski przyjaciel do nas zadzwonił. Bo czemu by nie? Nawet nie wiem, czy przyjaciel to jest po rosyjsku przyjaciel tak do końca, czy nie, ale ja się tam będę przejmował. Ej, halo, przecież ja już tu wystawiłem mandat, czemu ja tu holowni... Co? Wystawiłem tu mandat, nie? No to nie rozumiem, co jest źle. Mamy zgłoszenie o potrąceniu pieszego. Zgłasza się, gdzie się to się stało. Pod 607. Karetka zabrała potrąconego do szpitala. Na miejscu pozostali świadkowie zdarzenia. Zbierz od nich zeznania. Jak uda się znaleźć wóz, to go zraportuj. Kierowcę aresztuj, o ile nie zwiał. Przyjąłem, zajmę się tym. No i dobra, no to lecimy sobie potrącenie sobie przesłuchać, mogę tak powiedzieć. Nie wiem, musimy polecieć do Lombardu, bo oni będą wiedzieć coś o Terensie na 100%. Papieros? Tak wiem. Była pani świadkiem wypadku? Tak, kupowałam płaszcz u Brasake i nagle malachitowy samochód wyjechał na chodnik i potrącił pieszego. Malachitowy? Dostawczy? Nie, to kolor auta. Kurwa, co to za kolor? Co działo się dalej? Potrącił przechodnia, a później szybko odjechał. Wie pani, jak wyglądał kierowca? Nie widziałem, taki śmieszny gość. A marka wozu? Malachitowy, może wpadający w oliwkowy. A marka Crodilak, może PX Pacer? Nie mam pojęcia. Dlaczego pan mnie naskakuje? To rutynowe pytania, dziękuję. Czyli nie wiem nic, może ten gość coś widział. No dobra, widziałeś coś, jak wyglądał kierowca? Tak, stałem tu niedaleko. Koleś w garniaku, kojarzę go, nie mieszka tu, ale często bywa w okolicy. Nieźle stuknął przechodnia, aż reflektor w aucie poszedł. Jakieś szczególne, znasz markę samochodu? Ta, zielony Grand Turbino. Tablic nie pamiętam. W porządku, coś więcej wiesz o tym gościu? Koleś przy kasie, pewnie urzędas. Z okolicy, ale więcej nie wiem. To musi mi wystarczyć, dzięki za pomoc. Okej, odnaleźć samochód zielony Grand Turbino, ma zbitą lampę po potrąceniu. Tu nie widzę, żeby była zbita lampa. A to jaki jest? Nie, to jest Cordilak. To nie mam pojęcia, jaki to jest zielony coś tam, coś tam.
Bo się też nie znam na autach, a tym bardziej w tej grze. Grand Turbino, nie mam pojęcia, ale zielony Grand Turbino to będziemy szukać. Po prostu jak będzie jakieś zielone auto, to będę sprawdzał, a jak nie zapomnę oczywiście, a jak zapomnę, no to przypał moment. Dobra, no trzeba lecieć do tego Lombardu i ogarnąć, że tak powiem, akcję z Terensem. Bo jeśli mam na nim trop, to jedyne co mi się przychodzi na myśl, to że właśnie Lombard będzie wiedział coś na ten temat, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Ma pan posterunkowy chwilę? Mam sprawę. Pojawiło się dwóch bambusów niedaleko stąd, robią nam konkurencję. Podejmij interwencję, zaraz z nimi pogadam. Super, odwdzięczymy się. No to chyba nawet wiem kto. Grand Turbino. No to sprawdźmy te światła. Nie wiem, może zderzak z tyłu pękł czy z przodu, bo tu już widzę, że jest pęknięty. Dobra, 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 chwila. Przegonić nowych dealerów. Odnaleźć samochód zielony. O tej, znalazłem. O, dzień dobry, dzień dobry. Co pan robi przy moim aucie? Oho, jest pijany. Pana auto było widziane 2 godziny temu pod 607. Potrącił pan przechodnia. Żartujesz, nic na mnie nie masz. Mam zeznanie świadków, pójdziesz pan ze mną. Nigdzie nie idziesz, tak już jest przełożonym. Jak nie, to osobiście załatwię ci naganę. Rozmawia z centralą. Jak się pan nazywa? Benjamin Rogi. Tu 421, jest ze mną niejaki Benjamin Rogi. Zapytajcie szefa o tego pana. Zaczekaj. Okej, tu centrala, masz go puścić, to polecenie z góry, ale bez dyskusji. No to dobra, no przyjąłem, jest pan wolny. A widzisz, na przyszłość nie pamiętaj się tu. No ale bez sensu, ty, ale zgłoszę auto i tak. Zgłaszam przeszukiwane auto, stoi przy, wezwanie przekazane. No i bez sensu, nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło, ale dobra. Witam panie władzo, rozmawiajmy. Oczywiście ja kupię, bo, że tak powiem, więcej staminy to lepsze się dzieje po prostu. Kradzież radioodbiornika, dobra, za daleko i tak nie zdążę tam dobiec, więc nawet nie mam co. Siema, siema, mój człowiek, no siema. Dobrze, że wkurwiasz tych makaroniarzy, współpraca nam się układa, nie? Dobrze się jest dobrze z wami żyć, aby tak dalej ziom będzie się opłacać. No, czyli dalej gówno wiem, świetnie bez odbioru. Okej, to nieważne, nie mam pojęcia, co się wydarzyło. A, czyli cóż, dalej nic nie wiemy na temat naszego Terensa. Jestem debilem, to prawda. Dobra, lecimy sobie przegonić tych dealerów. Może tym... Ty, ciekawe, czy teraz będę mógł z nimi pogadać. W sensie... Okej, jestem w stanie z nimi pogadać na szczęście, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Wciąż tu jesteście, a co, nie wolno tu stać? Liczę do 3 i wzywam radiowóz. 1, dobra, dobra, po co od razu radiowóz? 2, dogadamy się, tu jest 50, licz dalej. 3, dobra, zawijamy się, tak myślałem. No i koks, gang plus 10, no i super. Okej. Dobra, trzeba zacząć wstawiać oczywiście mandaciki. Policja plus 5, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Wystawiamy mandacik, parkowanie, bla, bla, bla. Cyk, no i super, koks. Dobra, tu może kupimy sobie jakiegoś hot dogersa. Dzień dobry, może hot doga, kupmy sobie hot doga oczywiście, już się robi. Bla, bla, bla. Oczywiście mój piesek musi szczekać teraz, bo jest frajerską pompą i parówą. No ale cóż, holownik mogę sobie wezwać? No i w końcu, zgłasza się, dziękuję. Wezwanie przekazane. Ty, pamiętaj o zadaniach dziennych. Cholera, pamiętam, pamiętam, ale ten czas leci. Policja -2, bez sensu. Dobra, jeszcze raz spróbujemy zadzwonić pod tą szóstkę. No dobra, nic tu się nie dzieje. Johnson może mi powie, tak? Posterunkowy nic nie szkodzi, a właściwie to szkodzi. Oglądałem mecz, jaki wynik ja się prowadzę. Dzięki, przepraszam, do widzenia. Nic się nie stało, do widzenia. No co? <laughs> Okej. Czyli dalej gówno wiemy o Terensie. Właściwie to nic nie wiemy o Terensie, więc troszkę kiepsko. Nie podoba mi się to, tu 420 norma robocza wyrobiona. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, ale jednak jestem w sumie smutny. Chwila, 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 bo ja zapomniałem tu. Nie chciałem tu, chciałem tu wejść. W imieniu rodziny Tagiala złożyć wizytę u Maxa, numer 613, mieszkanie numer 3, ale po drugiej PM. Więc to jeszcze nie ten czas. Wystawiamy oczywiście mandacik. O, ktoś widzę, że ktoś do mnie już biegnie. Błagam, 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 nie mam o co. Mambo jumbo, bla bla bla. Bądź nieugięty, rozkaz z góry, bla bla bla, pierdol się. Oczywiście mnie wszyscy nienawidzą za to, że wystawiam se mandaty. No ale co mam powiedzieć? No możecie przestać, odmawiamy oczywiście. Nie będę brał w łapę, bo tu mogą być tajniacy i mogą widzieć to i mogą mnie zgarnąć. A ja mam dość wystarczająco pieniędzy i mi to jest po prostu niepotrzebne. Dziękuję, dobranoc, mam nadzieję, że wszystkim wytłumaczyłem. Ale i tak parówy będą do mnie przychodzić, że mam mi nie wystawiać tego mandatu, no ale co ja mam poradzić? Tak jest ta gra skonstruowana i nic na to poradzić nie może. O ja bądź nieugięty, pieprzony, bla bla bla. No ludność -1, dajcie mi żeś spokój. Dobra, 613 jest druga PM, więc w sumie możemy chyba tu wchodzić. Już, tak mi się przynajmniej wydaje, mieszkanie numer 3 jest po drugiej PM, więc ja mogę tu według mnie wchodzić. Jak coś, to mnie oszukali. Kto tam? Listonosz. Przesyłka dla pana Maxa Drake'a. Właś. Mówię, że jesteś listonoszem. Pokaż nakaz, jak chcesz wejść. Przekonuj. No dobra, daj spokój, chcę pogadać. To przynieś nakaz, bez nakazu nie pogadamy, no dobra. Solidne drzwi. Widać, Max jest przygotowany do wizyty. Kurwa, skąd tu wytrzasnąć łom? Wołał mnie pan, że co? No potrzebuje pan przecież łomu, a ja jestem wędrownym sprzedawcą łomów. Kieszonkowe, podręczne w rozmiarach XXX i XXL. Co on kurwa pierdoli? Dobra, dawaj ten łom XXL, a kasa? Zaraz pójdziesz siedzieć. Dobra, już dobra. Łom znajdziesz w warsztacie. Jezu, muszę chyba iść na odwyk. Ale że do warsztatu muszę iść? Znaleźć... Co? No tu jest warsztat, nie? Czy co jest? No tu jest, faktycznie jest. Spróbuję z tym, obyś się nie złapał. Nie chcę. Nie, ja po prostu nie chcę. Nie, nie, nie. Mag już chyba mnie nie wpuści, muszę zadzwonić pod... No nie chciałem na trójkę dzwonić! Dajcie mi pod czwórkę, Wierzbowski, chłop tu się nazywa. Kto tam? Posterunkowy, mam interwencję, proszę. Dobra, z tym łomem powinno się udać. Wyważam drzwi, Max! Bum! Ktoś cię nasłał? A chciałem porozmawiać po przyjacielsku. Rozmawiajmy, czego chcesz? Pieniędzy? Nie stać cię. Czas mu dać nauczkę. Starczy mu już i tak żona go nie pozna.
Upłynęło 15 minut. Cox? Pilnuj się, Max, nie chcę kolejnej wizyty, ty pewnie też nie, prawda? Zgłoszę to. Policja się tobą zajmie. Odradzam takie pochopne kroki. Program ochrony świadków nie jest dla takich jak ty. Sprawuj się dobrze. Ej, sprawuj się dobrze, to jest tekst Papers, Please. Mojej siostry nie było przy tym. Oczywiście, załatwiliśmy to sami. Max dostał nauczkę. Dziękuję. Tu obiecane... Biorę. Współpraca z wami to czysta, czysta przyjemność. Mafia plus 10, pieniądze plus 100. No i koks, o to właśnie nam chodziło. Parkowanie wystawił, bla bla bla. Oczywiście taki standardzik mój już, że tak powiem. Zgłasza się. Kolejny mandacik jest wystawiany. Parkowanie, bla bla bla. I dobra, no to co? Lecimy na popołudniowy rewir. Oczywiście tu odmawiamy. I dziękuję, dobranoc. Dobra, co? Zgłoszono kradzież u jubilera, zrozumiałem, jestem w drodze i tak już tu biegniemy. No to dzień dobry, jesteś aresztowany, S? To ja się przy okazji napiję, bo kurde, coś mi zaschło w gardle. Dobra, 25 minut jeszcze mam do lekcji, to w sumie sporo czasu, że tak powiem. Nie powiem, że nie, bo tak. Ale dobra, lećmy na ten popołudniowy patrol, żeby potem nie było jakichś głupich przypałów. Oczywiście jakieś mandaciki po drodze można sobie wystawiać. A i tak musimy być przed czwartą PM obok Kranka, żeby go aresztować, czy cokolwiek, nie wiem, jebać nazistów, tyle wam powiem i beka z tych nazistów. Oczywiście tu już jest zrobione, tu spokojnie, teraz trzeba sprawdzić drugi kraniec ulicy oczywiście. Niestety o Terensie dalej gówno wiemy, nie mam pojęcia, czy ja jestem w stanie cokolwiek z nim zdziałać, szczerze mówiąc, bo mam trop Terensa. No gówno prawda, nie mam żadnego tropu Terensa, no ale co ja mam powiedzieć, jak mi gra mówi, że mam trop Terensa, to mam trop Terensa, no i tyle, no bez sensu troszkę. Może jakoś się sytuacja rozwinie, nie mam pojęcia, ale dobra, tu już mamy naszego Kranka oczywiście. Zobaczymy, jaka tu akcja zaraz się będzie dziać. Jest czwarta PM, staminą minus 5, ale jestem zjebany, trzeba coś zjeść. No i co, zgarniacie go? O, patrzcie, już się ustawili. To co, zgarniany jest chłop, czy co? Mogę tu wejść? O, to nie jest dobry moment na rozmowę z Krankiem. Dobra, coś się dzieje? Halo? Zachodnia strona ulicy sprawdzona, idź w okolicy. No tak, no to wiem. No dobra, na razie nic tu się nie dzieje, to sobie mandacik wystawię. Coś jest spoko. O cholera, to Norma. Co ona kombinuje? No, dobre pytanie, pani Normo? Pani może... O, Krank ucieka, Krank ucieka. No i nara, no i widzę, że tu Krank ucieka. To Krank, oni uciekają. No i beka, no to co ja mam z nimi poradzić? No nie moja wina, że uciekli, beka z was. Co się dzieje? Zaraz zaczynamy. Właśnie widziałem Hermana Kranka. Nie ma go w środku? Widziałem, jak uciekł. Cholera, sprawdźcie aptekę. Ludność minus, no...
A to moja wina, że uciekli? Ja tylko im No, <laughs> no. Jakoś w sumie nie jest mi żal. No, w dupie to mam, szczerze mówiąc, czy go pojmali, czy nie. Beka z tego typa. Tu 420 melduje ukończenie, rewir czysty. No i rewir czysty, no co mam powiedzieć. Patrzcie, ten pijak dalej tu stoi, beka z niego. No dobra, wystawił, panie władzo, spoko. Nie, żartowałem, nie będę przyjmował 20 dolarów. Będę im odpuszczał, jak będą mnie błagać wielce, ale tak to i nie będę im odpuszczał. Dobra, została mi minuta, szczerze mówiąc, wszystko zrobione, mam trop Terensa, chuja prawda, tu centrala Holloway, niedobrze. Co? Jack, po uszy w gównie Kelly, znowu ty. Tak, to ja, sierżancie. Będę jak rozpętała się przed chwilą gównoburza, powiedz, że nie masz z tym nic wspólnego, ale z czym? Podobno w twoim rewirze mieszkał jakiś stary naziol. BS News o tym trąbi, już tu jadą. Orzesz w mordę. Tak, sierżancie, właśnie pokazali twoją mordę w TV. O co tu kurwa chodzi? Skłam. Sierżancie, nie mam z tym nic wspólnego, nikt mnie nie filmował. Przestań już rzeć, przecież widzę cię na ekranie. Masz milczeć jak kamień. Stary naziol uciekł, my nic o tym nie wiedzieliśmy. Koniec kurwa tematu. Mieszkał pod naszym nosem, byłaby wielka afera, zrozumiano? Zaparkowali pod Moonwalk. Nie każ mi czekać. Przyjąłem bez odbioru. <laughs> To nieźle. Udzielić wywiadu przed Moonwalk. No i gdzie oni są? Halo? Nie wiem, do Moonwalk nie mogę wejść. Jakoś tu nikogo nie widzę, żeby sobie był, że tak powiem. Halo? Mam udzielić wywiadu przed Moonwalk, ale tu nikogo nie ma, żeby mógł komuś udzielić wywiadu. Excuse me. Excuse me. No Moonwalk jest tu, no to o co chodzi? Ja nie rozumiem. Halo, halo. <laughs> Halo, o co chodzi? Halo, no gro, nie denerwuj mnie. Już przyjechaliście? Przyjechali BS News. No to cyk, dzień dobry. No to gadamy z nią. Detektywy możemy porozmawiać, oczywiście, byle szybko, zaraz my się już znamy, prawda? Stefan, wchodzimy na wizję za 3, 2, no i zajebiście. 1. BS News, jesteśmy live. Ja nazywam się Carla Hubbard, a to detektyw Jack Kelly odpowiada na kilka pytań w związku z sensacyjnymi doniesieniami, rodem z II wojny światowej. Live, cholera, na komendzie pewnie już oglądają. Detektywie Kelly, w zasadzie to posterunkowy Kelly. Anonimowy informator odniósł nam o zakończonej właśnie akcji przeciwko groźnemu naziście Hermanowi Krankowi. Czy jest pan odpowiedzialny za wymknięcie się oprawcy z rąk sprawiedliwości? No nie, zasługa wydziału. Niestety nasz wydział poniósł porażkę w tej sprawie. Kelly tu Holloway, jak matkę kocham już po tobie. Ale musi pani też wiedzieć, jak mało brakowało. Akcja była Coś tam planowano od miesięcy. Niesamowite zaangażowanie wielu oficerów. Brzmi imponująco. Wspomnij też o mnie. Wspomnij o mnie! Głównym motorem napędowym był sierżant Holloway. Nieustraszony pogromca bandytów. Kurwa, Kelly, już ci wypisuję awans. No cóż, szkoda, że się nie udało. Ale to na pewno nie koniec tej historii. Dziękujemy za poświęcony nam czas. Mówiła dla was, dla państwa Carla Hubbard, BS News. Stefan, pakuj się, jedziemy do Hollowaya. No i koks, policja plus 5, ludność plus. No jak na moje, jesteśmy na luziku, na plusie, wszystko. 20 sekund mi zostało, to nie chce mi się tego wycinać, więc tego nie będę wycinał, bo po co? O tym Terensie gówno wiemy, nie mam pojęcia, co ja mogę z nim jeszcze zrobić, nie wiem, do nikogo zadzwonić nie mogę, koniec zmiany, czas do domu, wracaj, bla bla bla. Mogę tu jeszcze podbiec do tego domu, zadzwonić tu 6, pod szóstkę, D. Jones może tu jednak będzie? Oczywiście go nie ma, więc cóż, koniec dnia, godzina 12, jeśli słyszycie dzwony, to już możecie się domyśleć. 77 dolarów, no okej, nice. Plus 10 do mafii, plus 10 do gangu, minus 23, ludzie na dzielni cię lubią. Minus 23 u ludzi? No to nieźle. Wykonałem normę mandatową, wyrobiłem podwójną normę, odnalazłem i zgłosiłem wyznaczony samochód, przeprowadziłem poprawnie patrol całej ulicy, dostałem wypłatę, pieniądze plus 50. Więc cóż, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodoba, jeśli tak dobrze wiecie co robić, a ja się z wami żegnam, do następnego, do usłyszenia. Trzymajcie się i bajo!